Dzisiaj dyskutowaliśmy na temat transformacji energetycznej Polski, dojście do Zielonego Ładu, czyli kierunek Zielony Ład. Tematów było poruszone bardzo dużo, od cyfrowej transformacji po tą rzeczywistą transformację techniczną. Więc myślę, że ta konferencja zostanie, na którą wszystkich <laughs> zapraszam oczywiście, zostanie w formule takiej, że zostanie to rozdzielone na poszczególne tematy. No i te tematy zostały w jakiś sposób dzisiaj zaadresowane. Cóż, wydaje mi się bardzo ciekawy temat, temat, który niesie perspektywę rozwoju Polski zarówno po stronie dojścia do tej zielonej transformacji, jak również możliwości rozwoju technicznego poszczególnych branż. I myślę, że wszyscy powinni być tym zainteresowani, zarówno producenci, jak i sprzedawcy energii. Producenci w sensie produkcji urządzeń do, do produkcji <laughs> energii. Może to nie są do końca sformalizowane słowa, ale tak to wygląda, ponieważ urządzenia do produkcji energii trzeba najpierw wytworzyć, pobudować. Myślę tu o wieżach wiatrowych, o fotowoltaice. Praktycznie tyle, wieże wiatrowe na morzu i na lądzie. Jest to nowy rynek, gdzie trzeba pozyskać określone kompetencje, no i my dopiero się tego uczymy. I na dzień dzisiejszy uważam, że przed Polską stoi nie tylko duże wyzwanie, ale i pozyskanie bardzo dużych możliwości.